Kiedy święta już niebawem, niezwykle cenne są spotkania, dużych i małych, po to, by podzielić się opłatkiem, złożyć życzenia i spędzić ze sobą czas. W całej Polsce organizowane są wigilie. Do tej długiej listy miast dołączyła również Bobowa. Burmistrz Wacław Ligenza zorganizował wzorem lat ubiegłych spotkanie wigilijne na bobowskim rynku.
Co roku spotykamy się tutaj na bobowskim rynku, żeby wspólnie kolędować, żeby mieć okazję złożyć sobie życzenia, żeby porozmawiać i też, żeby jeszcze podegustować potraw, które są przygotowane też przez między innymi pracowników Urzędu Miejskiego.
Inicjatywa spotkania wigilijnego okazała się być strzałem w dziesiątkę. I choć śniegu zabrakło, atmosfera była prawdziwie świąteczna, a rynek tętnił życiem.
To jest wyjątkowa okoliczność, wyjątkowe święta, to są najpiękniejsze święta i potrafią wokół właśnie tego niezwykłego wydarzenia skupić się tylu mieszkańców.
Spotkanie rozpoczęto od poświęcenia opłatków. Życzenia uczestnikom złożyli burmistrz Wacław Ligenza, a dołączyli do niego przewodniczący Rady Stanisław Tabiś i sekretarz gminy Zdzisława Iwaniec.
Chciałbym wszystkim Państwu, tym, którzy są tutaj obecni, tym, którzy zostali w domu, złożyć najlepsze życzenia świąteczne. Przede wszystkim życzę wszystkim zdrowych, radosnych, pogodnych, najpiękniejszych świąt, jakie można sobie tylko wyobrazić, żeby każdy mógł oderwać się od tych codziennych trosk i mógł w gronie rodzinnym spokojnie te święta spędzić. Wszystkiego najlepszego.
Przy dźwięku kolęd łamano się opłatkiem i składano życzenia.
Jest taki dzień, w którym radość wita wszystkich. Dzień, który już każdy z nas zna od kołyski.
Nie zabrakło oczywiście świętego Mikołaja, a ten idąc z duchem czasu z Laponii przyjechał motocyklem. Było nastrojowo i wigilijnie dla zmarzniętych, a już aura zadbała o to, by ich nie brakowało, kuchnia serwowała gorący poczęstunek.
Drzewom tchnienie wiatru, płatkom śniegu. Jest taki dzień,
Tradycyjne wigilijne sianko rozdawał święty Mikołaj.
raz do roku, dzień, zwykły dzień.
Jest możliwość też zaprezentowania się chociażby jakby w tym roku po raz pierwszy uczniów szkoły muzycznej y, pierwszego stopnia tutaj z Bobowej i dzieci ze szkoły podstawowej ze Stróżnej pięknie się zaprezentowały. Wspólnie kolędując, można właśnie też pozytywnie tutaj przeżywać te święta.
Nikt nie odszedł w poczuciu samotności. Szczere życzenia płynące prosto z serca, składane sobie wzajemnie, udowodniły, że dla tutejszej społeczności święta to nie tylko pogoń za zakupami. To przede wszystkim pielęgnacja wielowiekowej, pięknej polskiej tradycji. Ani chłód, ani wiatr nie przeszkodził mieszkańcom gminy we wspólnym świętowaniu. W miarę upływu czasu bobowski rynek rozświetlił się świąteczną dekoracją. Kolejne spotkanie na rynku wcale nie za rok, ale niebawem.
Już dzisiaj zapraszam ostatniego grudnia przed północą. Myślę, że wiele osób też się tutaj zgromadzi. Będzie pokaz sztucznych ogni, będzie możliwość właśnie złożenia sobie życzeń noworocznych. Będzie można wspólnie tutaj poświętować. Tak jak co roku, ten Sylwester jest skromny może, ale ważne, że też chcemy taką ofertę złożyć tym wszystkim mieszkańcom, którzy nie korzystają z innych form zorganizowanych, bo z różnych względów yy, chcą przyjść tutaj na, na rynek. Także już dzisiaj serdecznie zapraszam.
Niebo, ziemi, niebu, ziemia, wszyscy wszystkim ślą życzenia. A gdy wszyscy usną wreszcie, noc igliwia zapach niesie.